Góry, góry.
No, góry.
Chyba zapowiada nam się dzisiaj piękna pogoda. Mamy prawie 7:30. Ładnie, nie? I jak to kupić bilet? Turbacz, niebieski szlak. Cześć, siemano!
Witamy na kolejnej podróży.
A jak widać nad nami, witamy Was z Gorczańskiego Parku Narodowego, gdzie idziemy na największy ich szczyt, czyli Turbacz. Zapraszamy do oglądania. Stromo pod górę.
No.
Słońce na nas czeka.
O. Wiesz, to leżało podobno przez 5 minut, czemu to jest gorące?
Mamy herbatkę. Aż za gorącą.
No.
To było strome podejście. Ale tu jeszcze kawałek. Damy radę. Ciężko, nie? Zmęczona?
Tak.
Trochę tu początek jest ostro pod górę. Ale tu jeszcze przyzwoicie. Mamy w tej chwili 900 metrów, a idziemy na 1300. To jeszcze kawałek. I idziemy dopiero godzinę, czyli jeszcze półtorej.
Też mocno nabiłam.
Piękna zimowa sceneria. O! Mamy słoneczko, ławeczka.
Piękne słońce. Takie piękne widoki tam. Pasmo gór. To za nami to będzie pewnie Beskid Wyspowy. Tu Julia napisy jakieś produkuje. Coś niesamowitego. Ale tam śniegu nie ma. A tutaj tyle.
Widzisz te wielkie drzewo? Ono jest zakopane.
No. Myślałem, że ten niedźwiedzia zobaczyłaś.
Fajnie.
<laughs>
Chciałam zobaczyć.
Tam jest schronisko, widzisz?
Nie widzę.
Tam.
Nie widzę. Tam to jest schronisko?
Tak.
Ojej.
Ale pięknie, co? O tak przed nami będzie pewnie szczyt Turbacza.
Tak, ale ja chcę sobie...
A tam mamy schronisko.
Już, już, idziemy. Ja nie chcę na tym błocie stać.
Szałasowy ołtarz księdza Karola Wojtyły, czyli naszego papieża. Pogoda dzisiaj trafiła nam się jak marzenie. Można było tylko sobie pomarzyć o takiej pogodzie, co nie? Coś pięknego, co? 3 godziny od Koninek i doszliśmy 7 km do schroniska pod Turbaczem, a za mną pisze piękny widok Tatr. Trzeba nacieszyć oko. Widzisz to? Ucieszyć cię?
Nie.
Nic nie widzę. Szczyt Turbacz za 10 minut.
No widzisz, co myślałeś, że tak daleko? Zaraz przyjdziemy.
Daleko wracać.
Juli jakiegoś powera dostała przed samym szczytem. <laughs> Ale super. Pogoda piękna. Proszę bardzo. Turbacz. Julia, chyba się udało. Zmęczona? Co? Gratuluję. Żółwiczek.
Patrz, piesek.
Fajne, nie?
To była ławka. To jest ławka.
<laughs> To tu jest tyle śniegu.
Ławka.
1310. Wszystko dobrze. Tylko nam Tatry zawiało. I nie ma widoczku.
Tam.
Samolocik.
Zapraszamy do subskrybowania, lajkowania i komentowania naszego kanału na podróżach. A jeśli nie chcecie przegapić żadnego odcinka, kliknijcie w dzwoneczek.
I jak widać za nami Turbacz zaliczony. 16. korona gór Polski. Wpinamy do naszych wspomnień. Idziemy do schroniska coś zjeść, tak?
Idziemy.
No i zostawiamy piękny szczyt, najwyższy szczyt pasma Gorców. Turbacz 1310. Schodzimy do schroniska, żeby tu od Koninek dojść. Zajęło nam to 3 godziny. A dystans, jaki pokonaliśmy, to jest 7,5 km. No jedyny minus tam z tej strony jest piękny <laughs> widok na Tatry, ale niestety cały dzień mamy fajną pogodę, a teraz naszły chmury i tego nie widać.
Lej.
Pojedliśmy w schronisku. Pyszne jedzenie dają.
Tata.
Chwilowy widok na Tatry się pokazał i idziemy. Co? No tyle tu jest śniegu. Bardzo dużo. Dobra, idziemy. Chodź. Ostatnie spojrzenie na Tatry i idziemy, bo nie będzie zaraz ich widać. Wracamy z Turbacza, ale trzeba iść pod górę.
No.
Dobrze idziemy? Chyba dobrze, tylko patrz, jak to się zaczyna wszystko płynąć.
No dobra.
No idź, idź.
Pomnik ratowników grupy.
Gopr.
No.
Przy zejściu zrobiło się strasznie ślisko, ale piękny widok.
No. A gdzie jesteśmy my?
No my jesteśmy tu, a nasz samochód to za tamtą górką.
Ale że...
Że daleko. Aż za tamtą górą, o tam co widać. No, koninki. Niam, niam.
Nam.
Śnieg się rozpuścił. <laughs> Idziemy po błocie. Ale w raczkach, żeby było bezpiecznie.
Dobra, jest całkiem inna droga. Znowu są krokusy.
Gdzie?
No to gdzie są?
Ano.
Patrz, tata. Odtąd wszędzie są krokusy.
Są ładne krokusy, no. Ale teraz jest błoto.
A raki. Ale w tą stronę mamy dobry czas. A co to się stało?
A i tam w dół przepaść. O, jeszcze 10 minut.
O jakie. Ale brudne.
Jest tu gdzie zajść do łazienki?
Chyba nie.
Aha.
Jak my pojedziemy w Tatry do Zakopanego.
Nie, nie potrzebuję za bardzo tego. Jak to zdjąć?
<laughs> Mocno. Koninki, 10 minut. Ekstra szum.
No. To było to na początku.
No. To
Koniec! To śnieg.
rano było tak ładnie bialutko wszędzie.
Gdzie jest śnieg? Chyba wszędzie śnieg. Gdzie jest śnieg? Dochodzenie, gdzie jest śnieg.
I jak było?
Fajnie.
Pewnie, że zawsze jest fajnie.
Męcząco.
Raczki niosę. <laughs> I jesteśmy z powrotem przed bramą. W tym miejscu kończymy przygodę z dzisiejszym spacerem po Gorczańskim Parku Narodowym i zdobyciem naszej 16. korony, czyli Turbaczem. Dziękujemy, że wytrwaliście do końca i zapraszamy.
Na kolejne podróże.
Do zobaczenia.
Pa. No.